Dobra, co wy w ostatnim odcinku? Po prostu, ja nie wiem, brak mi słów, 36 łapek w górę. To jest jakiś chyba rekord naszego kanału. Ale muszę aż 36 poprzeczek strzelić. Zajęło mi to jakieś godzinę do półtorej, że aż GoPro się zdążyło rozładować z dwa razy. Więc mam nadzieję, że docenicie to łapką w górę tutaj pod tym filmem. Ale każdy like pod tym filmem to jest jedna połowa cytryny wypitej w kolejnym odcinku. Czyli za dwa lajki załóżmy, macie na przykład jedną całą cytrynę wyciśniętą i wypitą z jej sok w następnym odcinku. A wy poglądajcie sobie, jak ja jeszcze strzelam poprzeczki w tle. Bo naprawdę chwilę mi to zajęło, żeby to nagrać. Siemano, z tej strony X3eri, w dzisiejszym odcinku koło losu decyduje, co muszę zrobić w Fortnite. Jak widzicie, tutaj mamy koło losu. Takie i na przykład jakbym teraz zakręcił po każdym killu, co bym musiał zrobić? Po każdym killu oczywiście losujemy tym kołem. I co bym musiał zrobić, na przykład jakbym teraz zabił? Jedno puste jest pole, żeby zawsze była jakaś szansa, że nic nie będziemy musieli zrobić. I w tym momencie bym musiał po prostu zrobić pompkę. A my lecimy sobie do gierki. Poleciałbym sobie na zgubne ziemię. Dawno tam w sumie nie leciałem, a tam może być sporo graczy, więc sporo killi, sporo kręcenia. Same plusy. Tam jest chłop, mamy PMA, więc musimy szybko ogarnąć jakąś inną broń. Najlepiej pompę jakoś, bo zaraz jeszcze się wywalimy tutaj od niego. Tutaj też nie ma skrzynki, no co jest? <gasps> Mamy rakietnicę, dobra. Jesteśmy uratowani. W teorii. O, tutaj skrzynka, to przy okazji weźmiemy. Może małe potki wypadną i będziemy mieć stokewa. Zobaczmy. Ajaj. Ale pompa, jaka pompa, dobra. Nie narzekam jednak. Tylko żeby mnie nie musiał wyrzucić, proszę. Jak kogoś zabiję. Jest tu jakiś chłop, słyszę go. Podjeżdżamy go. Nie trafiłem. Dobra, on miał. O. No spokojnie z nim, to jakiś bambik był, tylko że ja też nie umiałem trafić. Dobra, musimy kręcić kołem. I co nam wypadnie? Proszę, proszę. Proszę, tylko nie wypadło, żeby nie... Proszę, tylko żeby nie wypadło, że muszę wyrzucić pierwszy slot. Wyrzuć... Nie. Wy sobie jaja robicie. No dobra. Nie możemy tego podnieść już w tej grze. Niestety. Pozbyliśmy się pompy. A tak, tak rzadko miałem tą pompę, tak rzadko miałem tą pompę. Dobra, on gdzieś tutaj miał zieloną swoją, więc weźmiemy jego zieloną. Bo nie możemy wziąć tylko tej fioletowej teraz. O cholera, jak się przestraszyłem.
Tańcz. Potańczymy z nim. I cyk. A, to jest też jakiś bambik, dobra. Ale musimy znowu zakręcić kołem, obyśmy nie musieli zginąć w tej grze. Dobra. Kręcimy, kręcimy. Oby nie śmierć, oby nie śmierć. Tu jest jeden slot ze śmiercią. Wpadnij za mapy śmierć. Jak to nam wypadnie, to będzie tragedia. Dobra, na pewno już nam nie wypadnie. Pompka, dobra, pompka. Dobra, my wracamy do gry. Czy ja tu słyszę typa? Dostał. Leży. No kolejne kręcenie naprawdę? Już trzecie. Szybko musimy kręcić, żeby nas nikt nie podjechał. Oby naprawdę nie wypadła ta śmierć. Wszystko tylko nie śmierć. Naprawdę, mogę wszystko zrobić. I co? Będzie wyrzuć trzeciego slota. Dobra, wyrzuć trzeciego slota. Co ja mam pod trzecim slotem? Dobra, mam szarego PM-a. Ale farcik. Czy to nie rakietnica, nic. O, jeszcze grappler mamy, elegancko. Trochę nam zbił kewa, przydałoby się naprawić tego kewa. O, potki miał, dobra. Słyszę tutaj jakiegoś typa, który tupta. Gdzie on jest? On gdzieś tutaj był. Z tego co słyszałem. O, słychać go, słychać go. No tu jest! Co się nie pokazuje? Łap tą rakietnicę. Miałem mówić granata, dobra. Aha, on się zbugował w ścianie. Co jest? Ej, zbugował się, patrzcie. <laughs> Ej, odbugował się. Ale bot to był, nie? Czemu ja w ogóle gram na takie boty? W sensie nie wszyscy to są boty na pewno, ale... Niektórzy to w ogóle boty, albo nie wiem, na przykład pas się zepsuł czy coś, nie wiem, ale musimy kręcić kołem, tyle wiem. Więc już kręcimy. Dobra, co tym razem wypada? Proszę, nie śmierć. Naprawdę, wszystko tylko nie ta śmierć. Bo jak będzie śmierć i będziemy musieli zakończyć ten challenge, to nie będzie zbyt ciekawie. Zakaz używania myszki przez 2 minuty to jest, tak? Nie. 2 minuty z zamkniętymi oczami. No wyśmienicie. Dobra. Dobra, 2 minuty myślę, że tak na oko będziemy. Nawet nie wiem, czy mam strefę tak szczerze. Dobra, ale gdzieś spróbujemy pójść. Nic nie widzę w sumie. Pod którym ja miałem grappler? Pod tym nie. Dobra, pod tym miałem grappler, tak. Żebym tylko rakietnicy nie wyjął i sobie nie strzelił w nogi. Dobra, gdzie to mógłbym pójść w tym momencie na przykład? Nie wiem, ale dosłownie nic nie widzę, nic. Będą ja jakbym kogoś zabił na przykład, albo kogoś usłyszał, to bym musiał się budować. W sumie możemy zbudować coś, spróbować. Nie wiem, jak to wyjdzie na nagraniu. Dobra, jestem chyba na cegłach, tak? Nie, nie mogę edytować. Nie wiem, gdzie ja jestem.
Nic przede mną nie ma, bo nic nie niszczę. Dobra, czyli jest czysta droga. Warto wiedzieć. Tutaj też jest czysta droga. Mogę się ślizgać? Mogę. No to i git. Tak 2 minuty to tak na oko myślę. Już minęło tak z 30-40 sekund myślę. Odkąd nic nie widzę. Dobra, nic przed nami nie ma dalej. Co jest dziwne. Dziwne, dziwne, dziwne wam powiem. Oby nam strefa się... Nie, ja widzę typa. Nie mogę nic zrobić. Dobra. Spróbujemy, nie wiem, tak. Dobra. Niestety. Pokonał nas ten challenge tym razem. Gdybyśmy cokolwiek widzieli, to by było dobrze. Nie mam pojęcia, jak to wyszło na nagraniu, ale mam nadzieję, że cokolwiek budowałem, kiedy on mnie podjeżdżał. Ech. No cóż, pech tak chciał, że ten challenge się zakończył tak szybko, ale jeżeli chcecie drugą część, to zostawcie po tym kilka łapek w górę, a ja zrobię na pewno drugą część. Widzimy się jutro o 14. Siema.